Witam serdecznie, mamy osiemnastego lutego, piątek, kolejne wydanie naszego programu na głos kropka live. Zapraszam serdecznie, mamy dla Państwa kilka nowych tematów, zatem dajemy głośniej i oglądamy Głos News. Zaczynamy od sportu. Michał Staszowski, reprezentant Czech w narciarstwie alpejskim, od dwudziestu lat broniący barw klubu Ski Mosty, w niedzielę zakończył karierę stylowo i z przytupem, wygrywając slalom w ramach akademickich Mistrzostw Republiki Czeskiej w Białej w Beskidach. Były to jego ostatnie zawody w karierze.
Zdecydowałem się trochę wcześniej, że do igrzysk albo do nominacji, do kwalifikacji na igrzyska to wstawiam wszystko na jedną kartę, na narty, a wiedziałem, że albo po kwalifikacji, albo po igrzyskach skończę po prostu, bo kończę w tym roku studia albo chciałbym skończyć studia, no i muszę się zabrać do, do szkoły, a następne cztery lata czekać na igrzyska to już długi okres, więc, więc po prostu tak już zdecydowałem się przed sezonem.
Z jednej strony szkoda, z drugiej zaś szanujemy decyzję Michała, który pierwsze kroki stawiał w Mostach koło Jabłonkowa w wieku siedmiu lat. Teraz wspomina najjaśniejsze punkty swojej zawodowej narciarskiej przygody.
Największy sukces to są te ostatnie wygrane zawody, ale no było parę takich, na przykład zjeżdżałem dobre punkty albo nie, w Chorwacji, albo w Bośni czy coś. Koledzy nawet żartowali, że jakby był Puchar Świata w Bośni, to bym go wygrał. No i właśnie dzięki, dzięki wygranej w Bośni i potem następnej wygranej w Zagrzebiu w Chorwacji, to dostałem awans na Mistrzostwa Świata. A w sumie prawda była w te, taka, że w tym sezonie dla mnie priorytetem było kwalifikować się na uniwersjadę w Krasnojarsku, no ale los tak chciał, że udało się lepiej zjechać i nawet e, kwalifikowałem się na Mistrzostwa Świata w Åre i to był mój największy sukces, mogę powiedzieć.
Jeszcze raz gratulujemy, trzymamy kciuki za kolejne wyzwania, a zwłaszcza za obronę pracy magisterskiej, którą Michał właśnie pisze w domowym zaciszu w Milikowie.
Na razie się skupiam na studiach, muszę napisać pracę dyplomową, ale już tak e, trochę trwają tam rozmowy z związkiem i z innymi narciarzami, że może zostanę trenerem, ale chciałbym tak maksymalnie dwa lata, cztery lata, więc zobaczymy.
Teraz kolejny temat. Wernisaż wystawy Polskiego Stowarzyszenia Artystów Plastyków w Republice Czeskiej. Wydarzenie w Galerii Ceglanej Domu Narodowego w Cieszynie zgromadziło we wtorek kilkunastu malarzy oraz sporą rzeszę ich przyjaciół i sympatyków. Słowo wstępne na temat historii ruchu, ruchu plastycznego oczywiście na Zaolziu, wygłosił profesor Daniel Kadłubiec. Przypomnijmy, w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przy Polskim Związku Kulturalno-Oświatowym powstało Stowarzyszenie Literacko-Artystyczne. Po prawie sześćdziesięciu latach, w dwa tysiące czwartym roku, artyści plastycy oddzielili się od P Z K O, założyli samodzielną organizację pod nazwą Polskie Stowarzyszenie Artystów Plastyków w Republice Czeskiej, czyli w skrócie S A P, i stali się jednym z podmiotów wchodzących w skład Kongresu Polaków.
Literaci w ogóle zanikli, w ogóle nie istnieją. E, muzycy również nie. I tylko, proszę Państwa, plastycy rozwijają swoją działalność i chwała im za to. Ja tutaj nadmienię, że Paweł Wałach, niestety, proszę Państwa, znakomity malarz, nie ma go, proszę Państwa, choruje, ale mamy nadzieję, że następnym razem będzie wśród nas. Pani Darina Krygiel, pan Kubień, pani Milerska, pani Ćmok, pani Pawlitko, proszę Państwa, Basia Kowalczyk. Również, proszę Państwa, chciałbym przypomnieć, że znaczącą i bardzo ważną tutaj, bym powiedział, postacią jest Franciszek Bałun, który tutaj przyjechał do nas, proszę Państwa, z dalekiego świata razem z żoną.
Wystawa nosi tytuł S A P dwa tysiące dwadzieścia dwa P L łamane przez C Z. Jej minimalistyczna nazwa oddaje fakt, że członkami stowarzyszenia są zarówno artyści mieszkający po czeskiej, jak i po polskiej stronie granicy. S A P zrzesza aktualnie osiemnaścioro twórców, a swoje prace zaprezentowało piętnaścioro z nich.
Tutaj podczas tej wystawy są dwie osoby, które wystawiają z polskiej strony. No jestem to ja oraz Gosia Wojdyło z Żywca, gdzie też tutaj przywiozła swoją pracę. Na wystawie są prace tak jakby powstałe w ostatnich kilku latach. Nie było tak jakby stricte klucza, co trzeba pokazać, tylko chcieliśmy pokazać to, co akurat w tym momencie tworzymy, bo podczas pandemii było to bardzo trudne i w sumie jest trudne tworzyć i, i tak jakby z tą rzeczywistością się zetknąć, więc chcieliśmy pokazać to, co właśnie stworzyliśmy podczas ostatnich, myślę, dwóch, dwóch lat. Więc Państwa serdecznie zapraszamy na wystawę tutaj do Galerii Ceglanej w Domu Narodowym. Wystawa potrwa do trzynastego marca w godzinach pracy Domu Narodowego, ale naj, najpewniej od dziesiątej do osiemnastej, od poniedziałku do piątku.
A więcej na temat wystawy Polskiego Stowarzyszenia Artystów Plastyków w Republice Czeskiej przeczytają Państwo w dzisiejszym wydaniu Głosu na stronie czwartej.
czterdzieści trzy tyle domów Polskiego Związku Kulturalno-Oświatowego wraz z budynkiem zarządu głównego znajduje się na terenie Zaolzia. Jedne są w lepszym stanie, inne w gorszym, generalnie jednak wszystkie wymagają stałej opieki, większych czy mniejszych remontów, no i oczywiście nakładów finansowych. Najnowsza publikacja P Z K O, zatytułowana Domy Polskiego Związku Kulturalno-Oświatowego, zbiera w całość majątek organizacji, promując jednocześnie działalność poszczególnych kół.
Chcieliśmy zapromować domy, to co oferują. Nie mówimy w, ty, w tych broszurach o historii domu, jak one powstawały, ale o tej bieżącej działalności, która może być de, dla całego naszego społeczeństwa, nie tylko dla P Z K O, jakąś taką odskocznią do tego, żeby pokazać naszą działalność, żeby zaproponować także to, że można z nich korzystać w różny sposób.
Domy P Z K O to bowiem nie tylko działalność kulturalna danego koła, ale też komercyjna. Wiedzą to doskonale gospodarze między innymi świeżo wyremontowanego domu P Z K O w Lesznej Dolnej.
Chcemy ten dom wynajmować nie tylko innym organizacjom tutaj, które są na terenie Lesznej albo po prostu miasta Trzyńca, ale również osobom prywatnym, tak jak było kiedyś, to po prostu tutaj w przeciągu miesiąca były nawet dwa, trzy wesela. Nasza główna sala bez problemu pojmie sto trzydzieści ludzi na siedząco i śmiało można jeszcze do tego tańczyć. Nasza mała salka, czyli po staremu jadalnia, pojmie trzydzieści ludzi.
Do tego i innych domów P Z K O można łatwo trafić, skanując kod Q R, który przekierowuje nas do aplikacji mapy kropka c z. Broszura została również zintegrowana z portalem Miejsca Pamięci. Nakład tysiąca egzemplarzy będzie rozsyłany do miejscowych kół, centrów informacji turystycznej w regionie i bibliotek. Wydawnictwo połączone jest z jubileuszem siedemdziesięciopięciolecia istnienia P Z K O, którego głównym celem będzie zaprezentowanie szerokiemu kręgowi odbiorców po obu stronach granicy działalności Polaków na Zaolziu.
Wiem, że jesteśmy znani w, jako działacze, jako Polski Związek Kulturalno-Oświatowy w naszym regionie, ale chcemy wyjść dalej, chcemy po prostu chwalić się, chwalić się tym, co potrafimy, ale także motywować naszych działaczy do tego, by nadal swo-, swoją działalność społeczną wkładali w, te, w to wspólne dobro.
Motywacji nie brakuje P Z K O-wcom z Karwiny Raju. Dopiero co w ich domu rozpoczęła się renowacja parkietów współfinansowana przez Urząd Województwa Morawsko-Śląskiego. To kolejny etap w planach remontowych tego koła.
W roku ubiegłym udało nam się wyremontować toalety, Z udziałem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Na ten rok mamy zaplanowany remont kuchni, który oczywiście współfinansuje Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej. I musimy przygotować dokumentację projektową remontu kapitalnego całego domu P Z K O.
Parę kroków dalej jest już Leszna Dolna. Remonty rozpoczęły się tam w dwa tysiące osiemnastym roku od wymiany okien i kotłów grzewczych. Później prace nabrały rozpędu i dziś członkowie koła mogą korzystać z nowej sali, sceny, holu, małej salki, pomieszczeń socjalnych, jadalni i kuchni. To jednak nie koniec.
Taki ten punkt kulminacyjny będzie w roku dwudziestym trzecim, kiedy nasz dom otrzyma nową szatę zewnętrzną, czyli szykujemy się do, do fasady, do rekonstrukcji fasady, docieplenia i tak dalej.
W poprzednim roku udało się zrealizować maksymalną ilość projektów, ponieważ siedem projektów inwestycyjnych zostało, otrzymało wsparcie z Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej i udało się je odnowić, przynajmniej w części. Są takie możliwości, nowe zasady przyznawania dotacji i realizacji projektów, które są rozdzielone do dwóch, trzech lat, ponieważ jako projekty inwestycyjne no, wymagają większych nakładów, większego przygotowania, planowania. Także co roku, co roku kolejne koła mogą otrzymywać, mogą występować o środki poprzez fundacje działające na terenie Polski i remontować poszczególne części albo i całość.
Niestety w tych domach P Z K O długo się nic nie robiło ta, z tych większych remontów, jest tylko takie utrzymanie na bieżąco. No i teraz y, bardzo dobrze, że nas wspiera Polska z finansami i naprawdę trzeba odremontować te y, domy P Z K O od gruntu.
Pracy jest sporo, ale jak podkreśla prezes organizacji, podstawą działania jest grupa ludzi, która chce pracować w danym domu i później nim się opiekować.
Musi być zespół ludzi, który, który chce pracować w tym domu, który chce go dalej rozwijać i będzie się nim opiekował. Nie możemy wyremontować domu P Z K O, który zostanie wyremontowany, a nie będzie miał działaczy, którzy będą się tym zajmowali, będą działali. Trzeba podkreślić, że wszystkie dotacje, które są przyznawane z Polski na remonty, na infrastrukturę, musimy się zobowiązać, że przez co najmniej siedem lat od zakończenia remontu dom będzie wykorzystywany dla działalności promującej naszą działalność polską. Czyli tu nie możemy wyremontować domu i go sprzedać. Więc to jest właśnie też, y, działacze muszą sobie zdać sprawę z tego, że y, występując o dotację powinni pokazać nie tylko potrzeby, ale także perspektywy.
Dodajmy, że specjalne panele ze zdjęciami i informacjami o domach P Z K O po weekendzie zawisną na płocie Konsulatu Generalnego Rzeczpospolitej Polskiej w Ostrawie, który jest inicjatorem projektu promocji infrastruktury związku. Przez cały tydzień w Bibliotece Regionalnej w Karwinie-Frysztacie można się było wymieniać książkami. O szczegółach opowie bibliotekarka polskiego oddziału Janina Dorda.
czternastego lutego oprócz znanego powszechnie święta Świętego Walentego obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Ofiarowania Książek. No i w ramach tego nasza Biblioteka Regionalna przygotowała dla naszych czytelników tygodniowy swap wymiany książek. Polega to na tym, że czytelnicy mogą przynosić do naszej biblioteki książki i wymieniać je czy zamieniać za inne. Wczoraj była jedna czytelniczka, pani przyniosła dwie książki, jedna z gatunku fantasy, druga prawdopodobnie kryminał to był i zabrała sobie mitologię Jana Parandowskiego, czyli taką klasykę. A dzisiaj Państwo przynieśli książki dla dzieci, to znaczy były to już książki wnuczek, wyglądają jak nowe, no i, i nie wiem, czy tu w końcu czy coś zamienili za coś, czy nie, tego już, bo tu nie byłam, bo byli inni czytelnicy, więc tam byłam właśnie w środku.
A co możemy zrobić ze starymi książkami, które zalegają nam w domu? Wyrzucać czy najpierw przyjść do biblioteki?
To są takie częste pytania, czyli przychodzą czytelnicy, o ile tych książek jest malutko, no to po prostu zostawiają, bierzemy te książki. O ile już to jest po prostu jakaś obszerna, powiedzmy, obszerny zbiór książek, wtedy prosimy zawsze, żeby czytelnicy sporządzili spis. No i my trochę decydujemy, które książki warto zgromadzić, które nie. I te potem wykorzystujemy na przykład na kiermaszu. Corocznie we wrześniu odbywa się taki kiermasz na rynku w Karwinie. To taka ogólnobiblioteczna impreza, więc tam można sobie te książki później znowu wybrać czy zamienić. No albo taka ciekawostka, również pewien dar książek sprezentowaliśmy do więzienia czeskiego, gdzie pan właśnie psycholog, wychowawca dzwonił, że po prostu ma takich więźniów czytających, podopiecznych, czytających właśnie po polsku, więc też z naszej strony był taki dar książkowy do tego więzienia.
Podopiecznych.
Tak czy owak, warto zaopatrzyć się w lekturę na weekend. Oczywiście, jak już Państwo przeczytają dzisiejszy numer naszej gazety. No i nie zapomnijcie Państwo o możliwości prenumerowania. Szczegóły na głos kropka live.
Na koniec jeszcze o wydarzeniach w regionie na najbliższe dni opowie Agata Kokotek.
Na najbliższy wtorek przypada Międzynarodowy Dzień Języka Ojczystego. Z tej okazji Biblioteka w Mostach koło Jabłonkowa organizuje spotkanie z językiem polskim, które odbędzie się w środę dwudziestego trzeciego lutego o godzinie szesnastej trzydzieści. Wydarzenie rozpocznie czytanie sceniczne humorystycznej książki Pypcie na języku wybitnego polskiego językoznawcy Michała Rusinka. Program specjalnie na tę okazję przygotowały bibliotekarki Oddziału Literatury Polskiej Biblioteki Regionalnej w Karwinie. Dyktando opracuje, a po napisaniu przez uczestników przeanalizuje polonistka Janina Dorda. Już od środy dwudziestego trzeciego lutego do Centrum Kultury i Informacji Jacki w Jabłonkowie można przynosić konkursowe pączki. To dobry trening przed tłustym czwartkiem. Najlepsze trzy krepliki wybierze jury złożone z pań z miejscowego klubu seniora. Sposób przygotowania pączków jest dowolny, byle efekt był smaczny i estetyczny. Do tego smacznego tematu z pewnością wrócimy na głos kropka live. Kto nie zdążył w tym sezonie jeszcze pobalować, ma ostatnią szansę. W ostatki, czyli w sobotę dwudziestego szóstego lutego, odbędą się aż trzy bale. Zabawa w Hawierzowie Błędowicach rozpocznie się już o godzinie szesnastej. W sali domu P Z K O wystąpią Niezapominajki, zespół regionalny Błędowice oraz tancerze z zespołu tanecznego Flodur. Do tańca przygrywać będzie Władysław Folwarczny. Z kolei o godzinie osiemnastej miejscowe koło P Z K O w Karwinie Raju po raz trzydziesty szósty chowa swoje basy. I jeszcze Wędrynia. Tam o godzinie dziewiętnastej w czytelni wystartuje, jak głosi nazwa na plakacie, ostatkowy bal odnowy. Nie wiemy, co dokładnie odnawiać będą balowicze, ale wiadomo z kolei, że w programie znajdzie się brazylijska samba i pokazy tańców brzucha. Życzymy dobrej zabawy i do zobaczenia!
I to już wszystko na dziś. Dziękujemy Państwu za uwagę. Pozdrawiamy ze studia Głos News. Miłego weekendu, no i do zobaczenia znów na naszym kanale w serwisie internetowym YouTube. Nie zapominajcie Państwo o subskrypcji, kto tego jeszcze nie zrobił. Widzimy się za dwa tygodnie w Głos News, a za tydzień, jeśli wszystko dobrze się ułoży, Głos Brandysa. Do zobaczenia.